Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj zestaw z jednej z najlepszych autorskich serii LEGO, Monster Fighters, a chodzi o zestaw Wilkołak. 243 elementy za 85 zł katalogowo. Tyle ten zestaw kosztował w 2012 roku. Dzisiaj mamy końcówkę roku 2022. No i za zestaw zapłaciłem 250 zł. Tyle, że zestaw jest w idealnym stanie, jest zaplombowany. No i przyznam szczerze, że trochę pewnie będzie mnie bolało serce, kiedy będę otwierał tego mizba. No ale czego nie robi się dla was, to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że no jest to zestaw, który bardzo mi się podobał i ja pamiętam, że w roku 2012 wracałem do LEGO po przerwie, tak mniej więcej od półtorej roku i ten zestaw był dostępny w sklepach. Ja go nigdy nie kupiłem, nawet pamiętam, że raz w Smyku wstałem przy półce, miałem go w ręce, miał na sobie taką wielką naklejkę, bo była jakaś promocja i ja go wtedy finalnie nie kupiłem. A potem tak czas mijał i ja go dalej nie kupowałem, ale w końcu ten błąd nadrobiłem i Wilkołak w końcu trafił w moje ręce i dzisiaj wspólnie go obejrzymy. Pudełko może i wydaje się duże, ale tak ogólnie rzecz biorąc to jest całkiem cieniutkie, no bo zobaczcie, mniej więcej tak na pół palca wskazującego grubości, a jeśli chodzi o zawartość, mamy tutaj drzewo, z którego wyskakuje wilkołak, co istotne, ma świecące w ciemnościach pazury, to naprawdę w 2012 roku robiło efekt wow. Mamy tutaj też jeden z kamieni, chyba księżycowych, jak dobrze pamiętam, na którym mamy nadrukowany symbol wilka. No i tutaj mamy też taki pojazd stylizowany troszeczkę na serię LEGO Adventurers i jeden z tych łowców potworów jest też troszeczkę stylizowany na barona. No a z drugiej strony tak to wszystko się prezentuje. Mamy wyskocznię, gdzie możemy właśnie wystrzelić wilkołakiem. Tutaj jest jeszcze taka króciutka historyjka o wampirze, który pokazuje, że jeden z tych kamieni służy do przyzwania wilkołaka. No a tutaj mamy taką bardzo fajną grafikę, gdzie łowcy potworów pojedynkują się z potworami, które właśnie w tej serii się znalazły. Kurczę, to była naprawdę fantastyczna seria i wstyd się przyznać, ale to jest mój dopiero drugi zestaw z Monster Fighters. Tak prezentuje się instrukcja. Ja jeszcze sobie zerknę, żeby zobaczyć, czy mamy tutaj zaprezentowane inne zestawy. I tak, są. No to, żeby nie było, przypominam, jak one się prezentowały. Ten najmniejszy po lewej to jest potwór z bagien, następnie mamy mumię, którą ja kiedyś Wam pokazywałem. Też udało mi się kupić za chyba jakieś 70 zł, chyba 2 lata temu. Tutaj mamy też karawan wampirów, bardzo fajny zestaw. To był zestaw o takiej trochę ograniczonej dystrybucji, a nie, przepraszam, ograniczoną dystrybucję to miał zestaw z tymi takimi grobami. I tutaj mieliśmy laboratorium szalonego naukowca, tutaj mieliśmy z kolei ten nawiedzony pociąg i największy zestaw, czyli zamek wampirów. No ale dobra, nie będę Wam przynudzał, kto będzie chciał sprawdzić, jak Monster Fighters wyglądało w całości, ten znajdzie sobie to wszystko w necie, a ja idę składać zestaw i zaraz go będziemy oglądać.
Czasem jest tak, że wracamy myślami do archiwalnych zestawów LEGO i myślimy, że one są lepsze, aniżeli były naprawdę. I tutaj myślę, że też tak jest, bo nie ma się co oszukiwać. Konstrukcja drzewa nie robi jakiegoś wielkiego efektu wow. Wydaje mi się, że zdecydowanie ciekawsze drzewo mieliśmy w serii Hidden Side, która też była powiedzmy takim spadkobiercą serii Monster Fighters, bo tam mieliśmy aplikacje, tam ogólnie rzecz biorąc te wszystkie stwory były na jedno kopyto, bo to raczej były jakieś takie duchy. Tutaj w Monster Fighters mamy do czynienia z potworami klasycznymi, jak wampir, jak potwór Frankensteina, wilkołak i tak dalej, i tak dalej. No ale dość może tej gadaniny, zerknijmy najpierw na pojazd. A on naprawdę wygląda bardzo dobrze i myślę, że skojarzenia z serią LEGO Adventurers są jak najbardziej na miejscu. Zresztą mamy tutaj takie akcenty, które z tą serią kojarzą się jeszcze bardziej. Zobaczcie, rewolwery, które imitują oczywiście tłoki silnika. Mamy też takie bardzo fajne cztery lampy. Trochę nie do końca przekonują mnie tylne koła, no bo mamy tutaj zdecydowanie większe opony, natomiast felga jest dokładnie taka sama jak z przodu i tutaj ma się wrażenie, że jest to jakiś taki nie do końca poprawnie wykonany traktor. Mamy jeszcze taką srebrną żabę z przodu, dość sporych rozmiarów grill, no i tak pojazd prezentuje się z tyłu. I w ogóle myślę, że to skojarzenie z traktorem jest jak najbardziej na miejscu. Możemy sobie tutaj naturalnie posadzić w środku minifigurkę i to właściwie tyle. Tylko że myślę, że gdyby to miał być oddzielny zestaw, to taki pojazd mógłby być po prostu polibagiem. A drzewo, tak jak mówiłem wcześniej, raczej nie powala na kolana, ale na pewno warto zwrócić uwagę na ten kamień, no bo zobaczcie, to jest naprawdę bardzo ładny element. Mamy tutaj też wewnątrz drzewa takie transparentne klocki w tym samym kolorze co sam kamień. No i możemy mieć wrażenie, że po prostu ten kamień został gdzieś tam z tego drzewa wyciągnięty, ewentualnie, że drzewo wylało jakąś taką żywicę, z której później ten kamień powstał, więc wygląda to całkiem nieźle. Co do samego wyglądu, to tutaj po prostu brakuje mi troszeczkę jakiejś takiej konsekwencji, bo mamy trochę jakichś takich szpar, mamy tutaj te wystające skosy i tak szczerze mówiąc na pierwszy rzut oka można się zastanowić, czy to aby na pewno jest drzewo, bo tak jak mówiłem, teraz drzewa, które dostajemy w różnej maści konstrukcjach, czy to mniejszych, czy większych zestawach, to one po prostu najzwyczajniej w świecie wyglądają zdecydowanie lepiej, a tutaj jest tak troszeczkę nie do końca to wszystko dopracowane, ale mimo wszystko ja i tak podchodzę do tego zestawu z dość dużym sentymentem i co istotne, mamy tutaj miejsce, gdzie możemy umieścić wilkołaka i zobaczcie, jak fajnie wygląda ten mechanizm, dlatego że w momencie, kiedy naciskamy klocka w tym miejscu, to oprócz tego, że podnosi się ta wyskocznia dla wilkołaka, to jeszcze rozsuwają się elementy, które mamy tutaj po bokach i zaraz Wam to zademonstruję w całości, jak wilkołak może wykonać bardzo, bardzo daleki skok i działa to w ten sposób.
O, dobra, tak jeszcze nie działa, bo trzeba mu wyciągnąć te pazury, żeby mógł swobodnie sobie tam wyskoczyć. No i teraz pyk. Poleciał naprawdę bardzo daleko. No i tutaj jeszcze może nie do końca to opadło. I teraz zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje, kiedy opadają te gałęzie. Tutaj wilkołaka w teorii przynajmniej nie widzimy. W momencie, kiedy go tutaj posadzę, no to zobaczcie, on nie jest jakoś tak bardzo mocno widoczny. I kiedy ja naciskam ten element, to zobaczcie, on wyskakuje zza tych wszystkich krzaków. I to akurat jest wykonane bardzo fajnie. Zdecydowanie bardziej podoba mi się właśnie ten mechanizm, ta opcja wyskakiwania zza krzaków niż samo drzewo, bo tak jak mówiłem wcześniej, konstrukcyjnie ono jest po prostu takie dość pokręcone i myślę, że to będzie najlepsza opinia o tej konstrukcji. Minifigurki wyglądają naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o łowcę potworów, no to zobaczcie, mamy fajne nadruki na torsie i na nóżkach. Można też mieć skojarzenie z tym łowcą z Jumanji, który też chodził po mieście ze swoją pukawką i próbował polować na wszystko, co tylko się rusza. No albo tak jak mówiłem, można mieć skojarzenia z Baronem z Adventurers. No i tutaj mamy jeszcze na wyposażeniu tego typu broń. Co do wilkołaka, on wygląda też całkiem nieźle. Mamy tutaj potargane ubrania, zarówno na torsie, jak i na nóżkach te nadruki fajnie widać. No i nie ma on standardowej głowy minifigurki i jakiejś nakładki, tylko po prostu wielki odlew głowy wilkołaka. O, tak to wygląda. Kiedy odepniemy sobie głowę, to ona prezentuje się w ten sposób. No i tutaj mamy element, który jest nam znany też jako pazury Wolverina, tyle że tutaj w tej wersji właśnie świecącej w ciemności i dzięki temu wilkołak ma naprawdę długie szpony. Czy warto było wydać 250 zł na ten zestaw? Chyba tak, bo mimo wszystko wróciło wiele wspomnień i ja też mogłem czuć się tak, jakbym przeniósł się 10 lat wstecz, bo otworzyłem sobie zaplombowany zestaw serii LEGO Monster Fighters i mimo tego, że drzewo konstrukcyjnie nie powala, mimo tego, że pojazd bardziej może kojarzyć się z konstrukcjami z lat 90., a nie na przykład ze Speed Champions, to i tak miałem dużo frajdy ze składania tego zestawu i z obcowania z nim. Mechanizm wyskakiwania wilkołaka jest naprawdę świetny, a minifigurki dają radę i najgorsze jest to, że w momencie, kiedy otworzyłem ten zestaw, to mam ochotę na więcej, a kupienie zaplombowanych zestawów z serii LEGO Monster Fighters niestety wiąże się z bardzo dużymi wydatkami. No i teraz sam muszę zrobić sobie rachunek sumienia, czy zacząć się w to pakować, bo niestety bardzo bym chciał, tylko że cenowo to jest naprawdę srogi wydatek, ale zestaw jest wart uwagi, no bo Monster Fighters, tak jak mówiłem wcześniej, to jest jedna z najlepszych autorskich serii LEGO. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!